Witajcie ponownie na Lipniaku, miejsca słynącego z malowniczych terenów zielonych i luksusowych nieruchomości.
Party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. I wondering if I can sneak out the back.
Dziś pokażę Wam kolejną z nich.
Nobody's even looking me in my eyes. Then you take my hand, finish my drink, say, shall we dance? Hell yeah.
Willa powstała na bazie indywidualnego projektu, inspirowanego nieruchomościami w stylu amerykańskim.
Don't think I
Wyjątkowa, reprezentatywna bryła i ogromne pole do popisu dla nowych właścicieli.
got so much to say,
Jedno z moich ulubionych miejsc w domu znajduje się tuż przy wejściu. Ogromne stylowe okno i przepiękne schody prowadzące do części sypialnianej stwarzają mnóstwo możliwości aranżacji.
'cause I don't care when
Salon to ogromna przeszklona przestrzeń z oknami dachowymi, które wprowadzają do wnętrza mnóstwo światła.
you're making me feel like maybe I am somebody.
By ułatwić Wam nieco wyobrażenie sobie, jak inaczej mogą wyglądać tutejsze wnętrza, skorzystaliśmy z pomocy sztucznej inteligencji.
Baby, yeah. Mm-hmm. 'Cause I don't care, long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with
Wisienką na torcie jest wewnętrzny basen. A gdybyśmy tak napełnili go wodą?
we're at a party we don't wanna be at, trying to talk but we can't hear ourselves.
Willa robi niesamowite wrażenie już w obecnej formie. Jeśli jednak tak jak ja lubicie przeprowadzać małe metamorfozy, teraz wiecie już, że warto.
Your lips are kissing right back. Around, I'm crippled with anxiety, but I'm told it's where I'm supposed to be. You know what? It's kinda crazy 'cause I really don't mind when you make it better like that. Don't think we fit in at this party. Everyone's got so much to say. Yeah, when we walked in, I said,